Słychać mnie tam z tyłu? Nie słychać. No, już wszyscy jesteśmy zmęczeni, rozgrzani. Teraz żarty się skończyły, zaczyna się wieczór. Chyba. Powrotu właśnie do tego, żeby kabaret właśnie był miejscem. Rozmawiajcie sobie, bo na tym to polega. Nie przeszkadzajcie sobie nami. Bo to jest najfantastyczniejsze. Jesteśmy też... Pozwalamy sobie mówić o sobie, że jesteśmy kabaretem literacko-artystycznym. Dlatego chcieliśmy zacząć tak smętnie.
Znałem cyganeczkę Zosię, kazali mi ją poślubić. Hej, lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Hej, lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. La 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 la.
Dzień dobry!
Tak,
Tak. Dobra, i tak się zaczęło. Jesteśmy. W ogóle tutaj będą inne zasady niż zwykle. To nie będzie występ kabaretowy taki zwykły.
Tak.
Nie będziemy wam prezentować tego, co my chcemy, tylko to, co wy chcecie. Tak naprawdę. Mamy tutaj wydrukowane. Jesteśmy przygotowani. Menu. Tutaj chłopaki wam rozdadzą. Czyli spis sketchów, piosenek, żartów, e, monologów, które można zamówić.
Tak. Jakichś
Oczywiście, e, jak ktoś płaci bilety, to
W sumie to jak na kartkówce, po jednej i do tyłu.
Cisza.
Cenią się.
Jak, jak cenią się? Jeżeli e,
Na tym polega wieczór.
na tym polega wieczór cały, że wy płacicie, e, znaczy zamawiacie sobie jakiś sketch, zaraz będzie przykład.
No, no,
A my go potem prezentujemy.
Jest, co?
Rozmawiają.
Bardzo dobre.
No i bardzo dobrze.
Słuchajcie, słuchajcie, jeżeli ktoś będzie niezadowolony z zakupu, ten sketch nie będzie go śmieszył, obrazi go czy coś, można kupić przeprosiny. Bardzo dobrze.
Tak. Są przeprosiny od złotówki do piętnastu złotych, więc jak, jak komuś bardzo mu się podobał sketch, to można zapłacić piętnaście złotych, to wtedy naprawdę będziemy przewracać mocno.
Bardzo. piętnaście złotych.
E, damy wam tutaj przykład, teraz pokażemy. E, pokażemy wam.
Wszyscy już mają, tak?
Teraz, aha, aha, ważne, bo te wszystkie pieniądze, które tutaj zbierzemy do tego kapelusza, bo tutaj trzeba wsypywać, zaraz pokażemy jak, będą potem przez nas spożytkowane na wspólny alkohol.
Więc, więc, <laughs> więc nic się nie zmarnuje, bo tak naprawdę to czym więcej wy wypłacicie, tym więcej później razem wypijemy.
Tak, chcemy was przekupić.
Więc...
A kosztem naszego właśnie tutaj występu.
Tak.
Dokładnie. E, pokażemy e, przykład. Mogę na przykład, ja, ja siedzę sobie tutaj, nie? I patrzę. Mogę na chwilę? E, czasy, tutaj z mikrofonem. Myślę, o, chcę zamówić suchara. I suchar to taki dowcip, który nie jest śmieszny. I ja, e, kosztuje sześćdziesiąt groszy.
A takich mamy bardzo dużo.
Nie można, nie można łączyć właśnie sketchów.
Właśnie, właśnie. Nie wolno.
Nie, jest jeden sketch.
Właśnie, jak ktoś ma jeszcze pytania, to musimy tutaj wszystko
Właśnie, to wszystko pytajcie się, będziemy się docierać.
Tak.
pojedyncze zamówienia.
Tak, dokładnie.
To Ma Maciek zamawia suchara.
Suchara, zamiast suchara mam tutaj sześćdziesiąt groszy przygotowane.
Tak?
Proszę bardzo. Tutaj myk. Wrzucam. O, jest.
Sprawdzamy.
Sprawdzamy, czy jest sześćdziesiąt groszy.
Tak, sześćdziesiąt groszy.
Jest. I teraz poprosimy o suchar. Marek, suchar.
Tak, suchar, suchar. No to mówię, suchar, o, ktoś zamówił suchara, doskonała tam wybór, nie? I mówię, suchar. Suchar z założenia ma być, prawda, nieśmieszny, więc mówię suchara. E, przychodzi e, żaba do fryzjera, e, no i mówi, e, dzień dobry, przepraszam, kurczę, bo ja mam teraz cały tydzień zawalony i fajnie było, jakby mnie pan zapisał jakoś tak na piętnastą sobotę na strzyżenie, bo to mówię panu, dokładnie nie mam się jakoś ani jak obciąć, ani nic, kurczę, wie pan jak to jest praca i tak dalej. A fryzjer na to, ja pierdolę, gadająca żaba. <laughs> Tak, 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 ja suchar to...
I tak, i ja jestem zadowolony z suchara, bo w sumie niewiele wydałem, a mam takie zabawę.
Tak, tak, taka zabawa, prawda, wszyscy się bawimy, jest, tak, dokładnie.
Więc wszyscy się bawimy. Tak, no więc, więc teraz tak naprawdę nie, nie zmuszamy was do tego zamawiania.
Dokładnie, możecie sobie...
Jeżeli nie chcecie, rozmawiajcie sobie.
Rozmawiajcie. Możecie tańczyć, możecie zamówić muzykę.
Możecie sobie kupić alkohol, możecie w ogóle na nas nie zwracać uwagi, to jest wieczór, nie występ, to zaznaczam.
Jak nie, a, jak, jak nie zamawiać?
A jak nie zamawiać?
Jak nie zamawiać, ja też pokażę, jak, jak się robi, jak się nie zamawia.
A właśnie.
Na przykład siedzę tutaj i nie chcę zamawiać i...
Tak. No tak nie róbcie właśnie, bo...
I nie zamawiam. To proste. Jakie pytanie? Proszę bardzo.
Powtarzać zamówienia?
Yy, czy można powtarzać? Można, ale uwierzcie, że nie będziecie chcieli.
Oczywiście. Ale można, oczywiście, tak, dobrze, dobrze, dobrze.
Ale można, tak. To sobie... Tak. Yy, więc no dobra, no czekamy, my tutaj... Yy, yy, jest muzyka, będzie w miarę więc sobie rozmawiajcie w pokoju, wymyślcie, co chcielibyście zamówić.
My tutaj jesteśmy.
Tak, albo nie zamawiajcie nic, to róbcie co, prawda, na co macie ochotę.
Tak, to jest wieczór. Wieczór naprawdę mamy dużo czasu.
Tak.
Na spółę, złotówkę to kosztowało.
Zaczynamy.
Słuchajcie, może nie wszyscy będą widzieć, ja tylko powiem, że to nie zawsze wychodzi, także sorry jak coś.
I tutaj trochę potrzeb... potrzebujemy jednak ciszy, niby miała być swobodna atmosfera, ale jednak...
Właśnie. Naprawdę.
Szacunek dla zamawiającego.
Dokładnie. Yy, prawa, lewa.
Środkowa!
Prawa.
Prawa, prawa, dobra. Moja prawa, twoja prawa, moja, no bez sensu, że twoja, bo moja będzie dobrze.
Twoja prawa. Twoja, bo chyba, że chcesz moją podnieść.
Nie, twojej nie potrafię jeszcze. Chyba, nie wiem. Dobra, jedziemy, trudno, okej. No nie, bo jestem tam po, trochę po piwie i nie wiem, czy mi to... Ale dobra, spoko.
Jak nie wyjdzie na kamerze, to ci ręka, co?
Nie, nie.
A no to gra.
Okej, jedziemy.
Spokojnie, spokojnie.
Ale mają różne ceny, wiesz, to nie zależy każda.
Sekundkę, bo patrzcie, ile ludzi przyszło.
Nie, oni wstali! <laughs> To ci sami.
Nie, ale naprawdę proszę ciszę, bo to jest trudne bardzo. Okej, jedziemy. No proszę o ciszę, naprawdę. Okej.
Nie zrobi.
No tak. Halo, Krystyna? Poczekaj, nie, nie przerywaj, nie przerywaj, słuchaj, bo ja zaraz tam wchodzę i... Ja nie wiem, jak to będzie, wiesz. Chciałem ci... Nie przerywaj, proszę cię, nie przerywaj. Krystyna, zaraz się będę z nim widział i... Słuchaj, chciałem ci powiedzieć, że... Jesteś dla mnie najważniejszą osobą w moim życiu. Zawsze byłaś blisko mnie, gdziekolwiek bym nie był. Proszę cię, Krystyna, nie, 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 po co zbędne słowa, nie przerywaj. Nie, nie przerywaj. Krystyna, naprawdę cię kocham i... Po, po, powiedz mi, powiedz mi, czy Maciuś, Maciuś już śpi? Nie, nie, nie mów, nie mów. Pewnie śpi. A Kasia? Kasia, Kasia pewnie też. Krystyna, wiedz, że ciebie i dzieci, cokolwiek by się nie stało, zawsze będę miał, nosił w swoim sercu. Krystyna, proszę cię, nie przerywaj, nie, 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 nie przerywaj. Szanuj ciszę, Krystyna, szanuj ciszę! Krystyna, cokolwiek by się nie stało, to wiedz, że, że cię kocham.
Co? Jak to? Kto mówi? <laughs> Jak to kto, kto mówi? No, no Rysiek, twój mąż. No, no nie, nie pamiętasz? No ślub, kościół, noc poślubna, bielizna twojej matki. Krystyna. Krystyna, ale jaka pomyłka? Co to? Krystyna, zaczekaj, ja zaraz tam wchodzę. Krystyna! K- Żartownisie. Dzień dobry. Panie kierowniku. O! Jaki ma pan piękny gabinet, panie kierowniku. I jak pan dziś pięknie wygląda. Korzystając z okazji, iż wreszcie udało mi się z panem, do pana dotrzeć, chciałbym z panem porozmawiać. Na wstępie mojej zawiłej i zupełnie nieprzygotowanej rozmowy, można by powiedzieć, że spontanicznej, chciałbym zaznaczyć, że jest pan najlepszym kierownikiem, jakiego żeśmy mieli, mamy i będziemy mieć. Dzięki pańskim decyzjom nasza firma, nasza firma prężnie się rozwija, możemy śmiało patrzeć w przyszłość. Przepraszam. Możemy śmiało patrzeć w przyszłość. Pańskie decyzje. Hmm, temat rzeka. Przeciętny człowiek szary nie dostrzeże głębi inteligencji zawartej w każdym słowie pana, w każdej pańskiej decyzji, natomiast bystre oko bez problemu je dostrzeże. Bystre oko. Weźmy pod uwagę chociażby pierwszą decyzję, decyzję likwidacji toalet. Dzięki tej decyzji pracujemy yy, dużo szybciej, choć jesteśmy na głodzie toaletowym od miesiąca. Także... Jupi! Kolejną sukcesywną decyzją było, nam, było obniżenie stawek godzinowych, dzięki czemu pracujemy więcej za tą samą cenę. A i chciałbym jeszcze podziękować za ten w imieniu swoim, w imieniu swoim, w imieniu swoim. No i reszty załogi.
No, może za wyjątkiem Bąkiewicza, Ściemacha, Kowalskiego i reszty. <clears throat> Za ten składzik pod ziemią. Za ten składzik pod ziemią. No, no ten składzik, gdzie ciało tego faceta znaleziono, co też szczury biegały. No ten składzik, w którym teraz śpimy. No jest ciasno, bo jest, ale jak w pomieszczeniu dwa na jeden mieści się piętnaście osób. <laughs> Przynajmniej szczurów nie ma i ciepło jest, <laughs> także ten... A szczurów nie ma, no bo gdzie? <clears throat> Ta, także ten, e, tak... E, e, chciałem podziękować, tak, tak, e, serdecznie. E, Bóg zapłać. Niektórzy narzekają. Bąkiewicz, Ściemach, Kowalski i reszta, no ale... No, ale ja w sumie tutaj nie po to. E, panie kierowniku... <laughs> Bo widzi pan kierownik, pan się uśmieje, ale ja słyszałem, że wie pan co, to jest taka restauracja i e, tym jedzeniem, prawda, co podajemy e, gościom, je, prawda, do jedzenia, to jedzenie, prawda, tak, tak, to nie powinniśmy nim wcześniej grać w piłkę. Tam, prawda, podaj boczek. <laughs> Że zgniły majonez to nie ser, a spleśniały ser to nie mięso, a ci mali y, żółci ludzie to nie Kaszubi. <laughs> No, też byłem zaskoczony. Widzi pan kierownik? <laughs> Moja żona ma kolegów. I jeden z nich nazywa się, niech sobie przypomnę, e, chyba główny inspektor sanepid, czy coś takiego. I, i on ma takiego dobrego kolegę, e, główny inspektor pracy. <laughs> Jakby to tak powiedzieć panu, żeby pan kierownik zrozumiał. E, I obaj mogą skopać panu tyłek, choć waży pan sto trzydzieści kilo, także jakby to powiedzieć tak delikatnie, proszę o urlop. Pan kierownik nie dosłyszał. Proszę o urlop. Pięć dni urlopu.
Trzy? Panie kierowniku. O, o. A, a niech będzie jeden. Ha. Nie? No to dziesięć godzin chociaż. Panie kierowniku, ja muszę stąd wyjść. Błagam, chociaż na chwilę. Podobno ustrój się zmienił. Demokrację mamy. Wyjdę, zobaczę, zaraz wrócę. Panie kierowniku, ja mam żonę, tam żonę, dzieci. Panie kierowniku, błagam. Choć na chwilkę. Panie kierowniku. Panie kierowniku. Panie. Uff, się zasiedziałem. Nie, nie, nie mnie pan nie odprowadza. Ja tam. To co, nie, nie będzie urlopu. A jak nie, a to chuj.
Witam w studio Lotto. Dzisiaj, jak zwykle do wykonania, kupa szmalu. Tu stoi jedna maszyna, tu stoi druga maszyna i za mną dwie pozostałe. Dzisiaj skorzystamy tylko z tej i z tej. Przechodzimy do pierwszego losowania. Tutaj są kulki. Kulki jeb. I zaczynamy losowanie. A oto wylosowane liczby. Pięć. Przepraszam, nie widzę. Osiem. Siedem. Cztery i trzy. Zanim przejdziemy do następnego losowania, może tutaj się nasunąć taka krótka anegdota. Pewien pan kupił sobie w naszej koniunkturze zdrapkę, gdzie główna wygrana to dziesięć tysięcy złotych. I tak kupił zdrapkę za złotówkę, drapie, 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 drapie i okazało się, że wygrał jednego złotego. Zaskoczony obrotem takiej sytuacji, zaczął drapać się po głowie. A pani, która sprzedawała te zdrapki... Przepraszam. Zawsze. Pani, która sprzedawała te zdrapki, wychyliła się z tego okienka. Przepraszam. I mówi do tego pana, który drapie się po głowie. Przepraszam bardzo, ale <laughs> jeśli chce pan coś wygrać, musi pan kupić kolejną zdrapkę, bo od drapania się po głowie nikt jeszcze nie wygrał. I tym miłym akcentem przejdziemy do następnego losowania. Tutaj jest maszyna, tutaj są kulki, kulki jak. Zaczynamy losowanie.
A oto wylosowane liczby. pięć, siedem, cztery i dwanaście. Słusznie, piętnaście. Nie zauważyłem, przepraszam, początku jestem, ale to wszystko. Ci, którzy dzisiaj nie wygrali kupy szmalu, zachęcam do jutrzejszego losowania, gdzie główna wygrana to czterdzieści tysięcy złotych. Dziękuję dzisiaj za uwagę, dobranoc.
I tak to loto.
Maciek, nagrywałeś to?
Nie, nie.
Dobra, Maciek, jesteś już tam wolny, spoko. Wy też zresztą jak coś.
A Zbyszek?
Zbyszek, ty lepiej się do mnie nie odzywaj. Dobra, czekaj, moment, moment. To jest wszystko, dobra. Yy, I co? Yy, nie wiem. Dobry sketch?